Kandydaci Koalicji Obywatelskiej z okręgu olsztyńskiego zbierają podpisy pod listami poparcia w zbliżających się wyborach samorządowych. O fotel prezydenta w Olsztynie powalczy Robert Szewczyk.
Już zbieramy i cieszymy się z tych spotkań z mieszkańcami, bo są naprawdę ciekawe i to jest okazja do rozmowy, do dyskusji o naszym mieście, do tego, żeby słuchać opinii mieszkańców. I drodzy Państwo, żadna pogoda nas nie przestraszy. Może padać, może być pochmurno, ale my i tak wyjdziemy do mieszkańców z serduszkami biało-czerwonymi.
Każdy podpis ma znaczenie, podkreślała podczas briefingu prasowego senator Koalicji Obywatelskiej z Olsztyna Ewa Kaliszuk.
Jest w nas dużo radości, nasze serduszka przyniosły szczęście 15 października, a zatem również, tak jak koalicja 15 października zwyciężyła, my mamy nadzieję, że również i w tych wyborach, wyborach samorządowych odniesiemy sukces. Jesteśmy zdeterminowani, zmotywowani i myślę, że tak jak tu nas dużo osób dzisiaj jest, jesteśmy w stanie pokazać, że te wybory samorządowe będą również należały do nas. Także wszyscy ruszajmy do dzieła i zbierajmy podpisy. Prosimy Państwa o to wsparcie. No i niech kampania wyborcza toczy się doskonałym trybem i dobrym efektem dla nas.
Przypomnijmy, na razie swój start w wyborach prezydenckich w Olsztynie potwierdzili Robert Szewczyk z Platformy Obywatelskiej, Tomasz Owsianik z Konfederacji, były prezydent Olsztyna Czesław Małkowski ze swojego komitetu oraz Bartosz Grucela, kandydat Nowej Lewicy.